Dzień dobry, witam wszystkich. Piątek, dwudziesty piąty dzień września, z tej strony Michał. Rozpoczynamy poranne analizy. Euro-dolar na początek i też interwał nieco szerszy, bo <clears throat> cztery godzinówka, przepraszam. To, co wczoraj zaczęliśmy i właściwie to, co, to, co wyznaczałem, ponieważ gdzieś tam te rozstrzygnięcia lokalne nastąpiły na euro U S D, więc warto też mieć rozeznanie, jak w tym nieco szerszym horyzoncie czasowym kształtują się techniczne strefy i taka techniczna strefa, która nas interesuje, jeden piętnaście zero zero, jeden czternaście dziewięćdziesiąt, to są te okolice klastra dwóch mierzeń, pomiar ostatniej fali sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo i pełny pomiar tutaj od tych, od tego dołka z, właściwie z połowy marca, powiedzmy, od tego, od tej zmiany tendencji, kiedy to amerykański dolar zaczął tracić w stosunku do europejskiej waluty. To były okolice jeden zero sześć, mamy jeden dwadzieścia ponad wyznaczone właściwie na początku września. Tutaj wrzesień rozpoczął się od umacniania się U S D i target, target dla sprzedających, czy jakiś poziom średnioterminowy dla, dla longów jeden czternaście dziewięćdziesiąt, jeden piętnaście zero zero, który wskazywałem też wczoraj w ujęciu bardziej lokalnym, takie jeden do jeden, jeżeli ktoś by próbował rozgrywać te spadki, jeden siedemnaście dziewięćdziesiąt to jest strefa, która byłaby dosyć atrakcyjna, jeśli chodzi o zagranie krótkiej pozycji. Wydaje się, że to nie będzie już okazja na dzisiaj. Myślę, że ten tydzień już gdzieś tu w miarę neutralnie się zakończy w tych okolicach jeden siedemnaście, powiedzmy jeden szesnaście pięćdziesiąt. W takich, w takich strefach może euro U S D się poruszać, bo mniej więcej teraz znajdujemy się gdzieś tam po połowie tych dwóch technicznych poziomów jeden siedemnaście dziewięćdziesiąt, jeden czternaście dziewięćdziesiąt. Schemat aktualny na niemieckim DAX-ie siedem osiem sześć, tutaj na układzie harmonicznym Gartleya cały czas utrzymywane, natomiast nie zapominajmy o tej strefie w punkcie D potwierdzonym F sto, to jest mierzenie osiemdziesiąt osiem i sześć z fali X A, głębokie mierzenie wewnętrzne i schemat harmoniczny F T pattern, który jak najbardziej pozostaje wsparciem dwanaście tysięcy czterysta punktów. Zobaczymy, jak tutaj rynek kasowy nam wystartuje, jak to, jakie próby dzisiaj będą podejmowane na indeksach, czy będzie jeszcze kontynuacja tego uspokojenia, gdzieś próba odreagowania piątkowa taka na poprawę nastrojów, czy kolejna kontra ze strony sprzedających, jak to miało miejsce dziś poniedziałek, wtorek. Jeśli chodzi o G B P U S D, fajnie utrzymana strefa zewnętrznego mierzenia sto dwadzieścia siedem i dwa, nie wiem, może z H jeden będzie to lepiej widać, sto dwadzieścia siedem i dwa Fibo z tej fali wzrostowej czy średnioterminowej korekty wzrostowej. Poziom cenowy jeden dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt, wczoraj też w tych okolicach się znajdowaliśmy, kiedy nagrywałem i też mówiłem, że jest szansa tutaj na ukształtowanie się podwójnego dna i takie podwójne dno zostało ukształtowane.
Sprawdźmy ewentualne zasięgi dla tego odreagowania, bo jakby kolejne trzecie podejście nie byłoby już zbyt wiążące czy zbyt atrakcyjne, jeśli chodzi o zajmowanie długich pozycji, dlatego właściwie możemy to sobie usunąć, to, to mierzenie. Zobaczymy tutaj największą korektę wzrostową. Tutaj mamy ją wybitą, więc będziemy musieli nieco przenieść. To jest największa, największa do tej pory korekta wzrostowa i tutaj z racji tego, że ona jest tutaj, tworzy nam tutaj się właściwie pełny schemat korekty pędzącej A B równa się C D i w tym wypadku poziomem cenowym, który stanowi silny opór, jest to jeden dwadzieścia osiem trzydzieści. Sprawdźmy jeszcze całe, całą falę spadkową. Mamy tutaj okolice pięćdziesiątki, bazując na, bazując tylko na tym odcinku B C siedem osiem sześć i gdzieś tutaj okolice pięćdziesiątki, pięćdziesiątka tam nieco wyżej nam wypada niestety, więc skupiłbym się bardziej lokalnie na tym, na tym siedem osiem sześć i nawet tutaj coś harmonicznego może się utworzyć, a więc w takim nieco szerszym ujęciu układ korekcyjny na korekcie pędzącej właśnie A B równa się C D, ale również schemat harmoniczny, jak zaraz zobaczycie, na pięćdziesiątce i na siedem osiem sześć. No, wskoczyło w końcu. Czyli taka korekta w układzie. siedemdziesiąt osiem i sześć wykończenie formacji harmonicznej z racji na to szerokie F S sto korekcyjne. Jak to wygląda układ harmoniczny Leonarda osiemdziesiąt, pięćdziesiąt, punkt B i czekamy na kontynuację tych, tych wzrostów, że ten funt brytyjski będzie dzisiaj zyskiwał do U S D. jeden dwadzieścia osiem trzydzieści to okolice jak najbardziej do wypełnienia podczas dzisiejszej sesji. Jak na razie najciekawszy schemat zdecydowanie. Jeśli chodzi o U S D Jena, podciągamy tą strefę wsparcia ze względu na nowe wierzchołki. Jedynie co tutaj możemy zrobić, to właśnie odnieść się do poziomu cenowego sto, sto pięć zero zero, sto cztery dziewięćdziesiąt osiem, to są te okolice właśnie, jakie nas interesują. Właściwie dwadzieścia pięć pipsów od, od obecnej wyceny na, na ujku. Pomiar ostatniej fali. Mamy okolice tutaj pięćdziesiątki dla potwierdzenia.
Natomiast jeśli chodzi o pomiar całego swingu, gdzieś to trzydzieści osiem i dwa tutaj nam się pojawia, także możemy to oznaczyć za strefę. sto pięć zero zero, sto cztery dziewięćdziesiąt cztery, powiedzmy dziewięćdziesiąt pięć, a więc mniej więcej około pięciu pipsów to jest, więc jak najbardziej precyzyjnie. Być może ostatnio zmienność nie jest największa, więc to wygląda, jakby ta strefa była dosyć szeroka, ale to jest zaledwie około pięciu pipsów, a więc zdecydowanie, zdecydowanie te mierzenia mają tutaj duże znaczenie. Jeśli chodzi o rynek złota, nic tutaj się nie zmieniło. Strefa Z Z B, aktualny poziom, yy, poziom oporu tysiąc dziewięćset pięć, tysiąc dziewięćset osiem dolarów za uncję złota. Tak to wygląda. Docelowe, docelowa strefa wsparcia w oparciu o mierzenie jeden do jeden tysiąc dziewięćset, właściwie tysiąc osiemset dolarów za uncję, okrągłe tysiąc osiemset. Na pewno nie będzie to już schemat na dzisiaj, natomiast warto też w tym ujęciu szerokim orientować się, gdzie się znajdujemy. A teraz jeszcze sprawdzimy na złocie lokalny układ. W zasadzie patrząc w ujęciu lokalnym interesowałoby mnie bardziej trzydzieści osiem i dwa, z uwagi też na no, nie to, z uwagi też na biegunowość oczywiście. I spróbujemy tutaj schemat bardziej na dzisiaj. Jeśli, jeśli jakąś podbitkę zobaczymy, to to trzydzieści osiem i dwa bardzo fajnie technicznie wygląda horyzontalnie. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Yy, oczywiście z tego pomiaru ostatniej fali spadkowej. Mamy okolice tysiąc osiemset siedemdziesiąt, dwadzieścia pięć dolarów do, do podbitki. Jest to zdecydowanie do zrobienia w przeciągu, w przeciągu kilku godzin. Jeszcze gdzieś jakaś pozycja na, na jakiś skalp na złocie może dzisiaj zostać wygenerowana.